Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, co tu się dzieje. No trochę to będzie jakaś zupa. A jaka? To wam powiem później. Na razie muszę to zagotować. Weźmiemy jarzynki, przygotujemy i będziemy robić dalej. No to zapraszam do dalszego oglądania. No, widzicie, a może też i słyszycie, bo zmywarka już chodzi, także trochę się tuczę. A co? Aha, właśnie. Miałem pokroić jarzynki, yy, przepraszam, yy, mięso i to właśnie zacząłem robić. I tu mamy kiełbaskę, też ją skroję w kostkę. A dlaczego? Bo tak lubię. Po prostu niektórzy tylko paski jakieś albo w plasterki, a ja wolę w kosteczkę sobie skroję. No i, i będzie ok. No i mogę wam zdradzić, no, bo już patrzyłem do lodówki i niestety miałem robić zupę yy, żurek, albo żurek miałem robić, albo, albo jarzynową. Znaczy w sumie miałem zrobić żurek, no, ale nie mam barszczu, dlatego zrobię zupę jarzynową. Już zagotowałem, wiem, że to, to, to zrobię z tego, co mam. Po prostu mam boczek i kiełbasę, a za dużo mięsa też nie daję do tej zupy, bo nie ma sensu. Także zrobię z tego zupkę jarzynową. I już kiedyś tak robiłem, naprawdę bardzo dobra zupka i lubię ją jeść. No, także co tutaj mamy i co będziemy potrzebować? Marcheweczka, pietruszeczka, ziemniaczki tutaj są w reklamóweczce, bo przyniosłem. Pieprz, sól, soja, troszkę soi daję zawsze zamiast Maggi, pietruszka, później papryka, przyprawy, czyli tutaj są liść laurowy, zioła, czyli zioło prowansalskie daję troszkę, czarny pieprz i ziele angielskie. I to jest w większej ilości sól, bo tam może być troszkę mało. Jeszcze jarzynka do tego.
Jarzynka podsuszane, seler, marchewka, pietruszka naszej działki. Teraz sobie wrzucimy cebulkę. O, zobaczcie. Cebulka jest wrzucana. O i tu. Może światło zapalić? A jest zapalony. No dobra. No widzicie, tu już sobie pewne rzeczy przygotowałem. Teraz wrzucimy, pokroimy jeszcze czosnek. Tak znaczy go na pół przetniemy w sumie. O. I zaraz z grzybkami wrzucimy do, do trzy ząbki czosnku wrzucimy do zupy. I te grzybki, i marchewkę, i pietruszkę skroimy, tak samo wrzucimy do zupy. Pierwszy przygotujemy. A dlaczego chciałem coś Wam pokazać, że jak yy, ważne jest to, żeby na przykład jak obieracie marchewkę czy pietruszkę, ten korzeń jak jest dłuższy, to żeby go po prostu tutaj obciąć i tak samo górę, żeby z jakiś centymetr, półtora obciąć od korzenia, końcówki i górę tak samo, nie? Ponieważ, nie wiem, czytałem gdzieś, że to po prostu tam takie złe, te nieczystości z gleby wychodzą i tam się zbierają i tu w tej dolnej partii, w górnej yy, trzeba po prostu sobie obciąć. No i tak, tak robię, no. Po prostu tak robię. Dobra, to ja sobie to pokroję, a to, to w sumie możemy wrzucić do zupki, nie wadzi. O. Dobra, puste. Wrzuciliśmy do zupki, a specjalnie, widzicie, całe było, że tak powiem, na początku pełny tutaj był ten y, mój blat przygotowawczy, a teraz robi się pusto, dlatego że żebym nie zapomniał pewnych rzeczy, które mam dodać do zupy i dla Was też jest łatwiej, jak sobie będziecie to robić po kolei. Dobra, to teraz kroimy marcheweczkę. No, dobra marcheweczka, próbowałem. Mm, słodziutka. Jak ma być zupa jarzynowa, to musi być dużo jarzynek.
Tak jest. Dodajemy teraz nasze jarzynki. Marchewka, pietruszka. Powinien być seler, ale nie mam selera. Znaczy mam go w postaci suszonej, czyli taką jarzynkę, jak wam pokazywałem żony, tam jest marchewka, pietruszka i też to damy go w takiej postaci. To nic nie przeszkadza. Dobra. Fajnie, super. I to niech się, to niech się nam teraz gotuje. A my sobie jeszcze dodamy później ziemniaki, bo ziemniaki się daje jak na sam koniec, bo ziemniaki szybko nam się gotują. I też doprawimy sobie na sam koniec. Także to już mamy zupę, pozycję wyjściową zupy. No. Oj, tak, tak. I robimy dalej tą zupkę. Jeszcze jedna rzecz. Także ziemniaczki już, ziemniaczki już są przyszykowane. Zaraz skroimy. I fasolkę też przygotowałem, ale to na sam koniec, ponieważ ta fasolka już jest trochę podgotowana i zostało mi z ostatniej, co robiłem. Bardzo dobra moja, nasza fas-, fasolka. I ziemniaczki skroimy i dodamy fasolki i przyprawimy na koniec. No to będzie praktycznie wszystko. Także kroimy sobie ziemniaczki. Proporcje musicie mniej więcej sami dobierać, tak samo jak przyprawiać. Nie za dużo, ale też nie za mało, bo ta zupa będzie jak woda. No trzeba trochę dać jarzyn, tylko po prostu trzeba to oszacować, ocenić, tak? No. Dobra, to, to, to by było na tyle. Tu to chyba wystarczy do tego. Jeszcze zobaczymy później, jak, jak ja to wrzucę. A tą resztę sobie zostawimy. Tak.
O, zupka nam tu fajnie już pachnie. Naprawdę super. Ale jeszcze czuję, jak mieszam łyżką, że jarzynki są jeszcze, marchewka, pietruszka jeszcze twarde. Także to jakieś z pół godziny musi się pogotować i dopiero będziemy dodawać następną rzecz. No tak. I dalej, i dalej robimy tą zupkę. Powiem Wam, że już chyba skosztujemy. Najważniejsze, żeby skosztować cebulę i no może marchewkę skosztujemy. Jak marchewka będzie miękka, taki większy kawałek sobie weźmiemy, albo w miarę miękka, wtedy wrzucimy ziemniaki i fasolkę. Mhm. No, powiem, że chyba czas na fasolkę i na ziemniaki. Jeszcze wrzucimy sobie ziemniaki, tylko ja muszę je jakoś stamtąd wyciągnąć. A dobra, damy je sitkiem, wyciągniemy. O, troszkę ziemniaków. O, zobaczcie. Tak. O. Też nie za dużo, bo troszkę zostanie. O. Jeszcze trochę. Tak, z trzy, trzy takie średnie ziemniaczki obrać po prostu i wrzucić. Tak samo fasolki gdzieś około, ja nie wiem, dwudziestu do trzydziestu deko. Tak. I będzie ok. No. Tamto sobie zagotujemy już. Aha, i teraz, teraz sobie to częściej przyprawimy. Damy dwie łyżeczki. Ja daję dwie łyżeczki y, soli. Damy dwie łyżeczki soli. O. To jest sól nasza polska. W K się zaczyna, Kłodawie. O. Ile ja powiedziałem? Dwie, a sypnąłem trzy. Ale to takie nie, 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 nie ten, niepełno. No dobra. Ok. Co jeszcze? Y, jeszcze taka ważna rzecz. Damy trochę koncentratu, ale to niedużo. Ja tutaj mam żony koncentrat. Troszeczkę. O. O, żeby ona taki miała, wiecie, barwę i troszkę czuć takim Takim smakiem pomidorków. Dobra. Pieprzu. Dosypniemy, nie będziemy żałować pieprzu. Pieprzu nie będziemy żałować. Tak. Ja tu mam też paprykę. O. Z Węgier. Oryginalna. A mam. I ona nada taki specyficzny smak. Naprawdę ta papryka jest super. Mieli chłopaki przywieźć, ale przez ten lockdown, no niestety, nie wszystko można mieć. Ok, zamieszamy. I to już, żeby ziemniaczki się zagotowały, znaczy, żeby były miękkie, muszą gdzieś około trzydziestu minut się gotować. Ja jeszcze tylko skosztuję. Nie, nawet powiem Wam, że nie przesoliłem. <laughs> Jest ok, czyli trzy cztery łyżeczki małe spokojnie można dać, ale to się zagotuje, jeszcze wtedy przyprawimy. Damy pietruszkę i jarzynki. Dobra. Zasłona. W sam raz. Ok. Damy troszkę jeszcze tak jakby. Ja lubię takie troszkę kwaskowe, to dam przecieru jeszcze. Ze dwie łyżeczki. W sumie cztery łyżeczki żeśmy da, dam jeszcze jedną, pięć łyżeczek. Do równego, do równego rachunku. Do równego rachunku. I tak, co tutaj jeszcze mamy? Kilka kropelek soi, chociaż tak z czuciem. O, słownie pół łyżeczki. Dosypiemy tutaj tej suchej jarzynki, co mówiłem. Mojej żony, zobaczcie, jaka fajna. O, widzicie, tu jest wszystko. Marcheweczka, pietruszeczka zielona, taka pietruszeczka, seler. Mm. To jest ta jarzynka, fajna. Jeszcze tutaj pietruszeczki trochę.
Z liścia, już nie w jarzynce. O, miałem zamrożoną, ale już mi się skończyła, mam taką. O, widzicie. Wszystko witaminy. Pietruszka, witaminę F, czyli żelazo. Żelazo. Marchewka, witamina A. Fasolka, powiem szczerze, że chyba też żelazo, ale oprócz tego na pewno ma jakieś jeszcze. Troszkę zioła prowansalskiego, niedużo. To teraz sobie zamieszamy. I to naprawdę powoli, tak ledwo ma się bulgotać, jak rosół. Bo jak dajecie więcej gazu, ta zupa aż się gotuje, te witaminy też się wygotują. No i tu nic nie trzeba, żadnych zup, nic nie trzeba doprawiać. Zobaczcie, jaka fajna. Mm. Mm. Jeszcze tylko to musi się trochę tymi przyprawami przejść. Jakieś dziesięć minut i będzie ok. No to skosztujemy zupkę. Trzeba kosztować, bo jak się nie kosztuje, to człowiek później nie wie, co tam ma jeszcze dosypać. Albo z czym przesadził. Powiem wam, że jest ok, super. Tylko ziemniaczki się jeszcze może dogotują, a może już są dogotowane. No zobaczymy, jakie już znajdziemy. To jest taka jarzynowa. Mm, ziemniaki już też będą. Także możemy nalewać na talerzyk i spróbować sobie. Słuchajcie, ważna sprawa. Jak robicie zupę, zawsze kosztujcie, bo ponieważ to, co się pisze w przepisach, w zależności ktoś podaje na YouTubie, czy nawet na torebkach są nawet napisy, ile czego, co i jak, gdzie są te, te różne zupy. Nie patrzcie na to, po prostu skosztujcie, weźcie łyżkę, skosztujcie, zobaczycie, czy mniej soli, czy więcej, bo zupą, zupę, którą jecie, musi być idealna. Także nie za dużo soli, nie za mało, nie trzeba nic torebek, wierzcie mi. Dobra, to nalejemy tej zupki. O, zobacz, super. Nie za tłusta. Nawet dobrze z tego boczku i z kiełbaski wyszło. O. I teraz troszkę damy jarzynek.
O, nie za dużo jarzynek. Tutaj też nie jest za gęsta, bo jak jest za gęsta, to też źle. No. Dam jeszcze o grzybka sobie. Super. No. Skosztujemy tej naszej zupki. Hmm. Jak prawdziwa jarzynowa. Jednak troszkę przecieru swojskiego albo ze sklepu, jak ktoś nie ma. Kazało. Najważniejsze, że gorące. To jest najważniejsze. Reszta się nie liczy. Podsumowując, warto robić zupy. Warto, ponieważ mają dużo witamin, ale też są takie pożywne. Zimą też mogą przyczynić się do odporności naszego organizmu. A tłuste nie za dużo, ale też trzeba jeść, a w szczególności zimą. Takie to życie. O, skosztujemy grzybka. I to wszystko. Dziękuję.